Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o suficie podwieszanym, wełnie, tych schodach właśnie na strych. I przejdźmy do kosztów. Pierwsze co mamy tutaj sufit podwieszany, materiały na sufit podwieszany cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. I jeżeli chodzi o y, robociznę, to siedem tysięcy dwieście to jest kwota za wykonanie konstrukcji sufitu podwieszanego, y, dokręcenie płyt i jedną warstwę wełny. Natomiast wszystkie te y, akryle po bokach oraz
Bam, bum, bam.
wypełnianie szpar musieliśmy robić samemu, to nie było w cenie. Następna, następny temat to są schody strychowe. Nazywają się Fakro L T K Energy. One były trochę bardziej, trochę bardziej pasywne, czyli miały już tą warstwę ociepleniową minimalną, bo to za dużo tam nie jest. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobiłem ocieplenie do tego włazu. I to jest koszt tysiąc czterdzieści dziewięć złotych oraz panowie za osadzenie włazu wzięli trzysta złotych. Razem za sufit podwieszany mamy kwotę dwanaście tysięcy dziewięćset czternaście złotych. Kolejny temat to jest ocieplenie wełną.
Cześć.
I tutaj mamy czterdzieści centymetrów wełny. Wełna Rockwool sto czterdzieści metrów kwadratowych razy trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt daje pięć tysięcy pięćset trzydzieści złotych. No i tutaj musieliśmy dopłacić za drugą warstwę kładzenia wełny, czyli tutaj tą robociznę mamy tysiąc pięćset czterdzieści złotych oraz materiał na wentylację, bo trzeba było rozłożyć wentylację idącą właśnie i od komina, i od łazienki. I tutaj mamy trzysta złotych, natomiast za robocizna za wentylację to jest jeszcze dodatkowe dwieście złotych, co w tym obszarze naszej wełny daje siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt złotych. No i kolejny etap to jest podłoga na strychu, dwadzieścia trzy płyty O S B o grubości dwadzieścia dwa milimetry i tutaj od razu mogę powiedzieć, że osiemnastka całkowicie by wystarczyła, zaraz Wam to też pokażę. Plus yy, łaty trzydzieści cztery sztuki czterometrowe, trzy tysiące pięćset złotych. No i praca panów, czyli nabicie łat, wniesienie płyt O S B na górę tych ciężkich oraz yy, nabicie tych O S B to jest dwa i pół tysiąca złotych, czyli łącznie sześć tysięcy złotych. Czyli sufit podwieszany, wełna i podłoga na strychu dwanaście tysięcy dziewięćset czternaście złotych plus siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt złotych plus sześć tysięcy złotych daje kwotę nam dwadzieścia sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery złote. I teraz Wam pokażę Te nasze schody. Co tutaj jest problematyczne? Gdyby one były pionowo usytuowane, nie byłoby żadnego problemu z ich rozkładaniem. Natomiast przez to, że jak widzimy tutaj nachodzą nam prawie na wejście, musieliśmy zastosować taki oto, taką oto konstrukcję tutaj stalową. Tutaj właśnie zaprojektowałem to z, tutaj mi wygięli mi właśnie w najbliższym zakładzie. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze takie śruby, które się wkłada właśnie, żeby to się wszystko trzymało, bo normalnie można to wszystko wypiąć w dół. No i teraz wejdźmy do góry. Tu mamy właśnie te schody Fakro L T K. Tutaj zrobiłem właśnie ocieplenie włazu. Zwykłe płyty O S B plus yy, tutaj mamy te stalowe konstrukcje do łączenia. Można je kupić w, w każdym, yy, w każdym markecie budowlanym. No i po skręceniu za sobą daje taki oto właz. No i tutaj rozsuwamy i możemy wejść na górę. Trochę tu jest nieporządek, bo mnóstwo rzeczy, kartonów tutaj na górze mamy. Zapalimy sobie światełko i Wam pokażę, jak zostało rozwiązane właśnie ocieplenie tego włazu. Czyli na górę przyszedł styropian. Taki sam styropian jak na elewację, gruby. No i na piankę go przyczepiłem do tej płyty O S B oraz zrobiłem po prostu takie prowadnice, które prowadzą ten właz. To zwykła jakaś kantówka, chyba czterdzieści na dwadzieścia, wkręcona właśnie do tych płyt O S B. Tu mamy na górze właśnie wszystko docięte z płyt O S B. Też odstraszacz na kuny. Fajna rzecz, też Wam mogę podrzucić link, w razie czego jednak lepiej, żeby on sobie chodził i, i pracował. My go w ogóle nie wyłączamy, on po prostu cały czas tutaj chodzi. Te małe właśnie okienko, to jest sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów na górze.
I tak właśnie się prezentuje ta konstrukcja dachu. Ona w porównaniu do tego głównego projektu ze Zbuduj Sam Dom ma trochę większy kąt. Musicie zobaczyć odcinek z adaptacji i wtedy też ten kąt jest podany, jak został zmieniony. Tak wygląda ten nasz strych. Jeżeli chodzi o koszta, też Wam wszystko powiedziałem. Dogram Wam tylko jeszcze jedną rzecz. Ta warstwa pasywna, tutaj właśnie tych schodów z Fakro L T K, to jest tylko i wyłącznie, jak widzicie, taka cienka warstwa, dlatego jednak i tak warto zrobić sobie to zabezpieczenie na górze jednak i ocieplenie. Na pewno to bardziej jednak doszczelni dom. Jeżeli jesteście zadowoleni z naszych filmików i chcecie nas wesprzeć, dajcie subskrypcję. Pozdrawiamy Was. Hej!